Cześć, witam Was serdecznie, ja jestem FanSim i witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale z serii OMSI, oczywiście OMSI dwa, a dzisiaj spotykamy się na mapie fikcyjne, fikcyjne Pomorze, wersja trzy kropka zero zero. Jak już możecie przez te parę sekund zobaczyć, naprawdę mapa jest bardzo fajnie zrobiona, jest dużo takich polskich klimatów, a dzisiaj również wybrałem pojazd, który myślę, że do, taki, do takich tras typu P K S będzie idealnie się nadawał. Jest to dzisiaj Setra. Słuchajcie, model, jak widzicie po boku, S dwieście piętnaście U L z dwoma drzwiami automatycznie otwieranymi. Pierwsze są to drzwi wejściowe, drugie do wychodzenia, no zwykle tak jak jest to, że tak powiem, stosowane w Niemczech, z elektronicznymi wyświetlaczami. Model tej Setry jest rewelacyjnie również też dopracowany pod kątem i graficznym, i dopracowania samego modelu. Jak widzicie, ma dostępnych od-, do otwierania wiele luków, tak jak teraz pokrywa silnika od tyłu, słuchajcie, pokrywa akumulatorów, mają e, uchylane właśnie wszystkie drzwi luków bagażowych, e, okienka i, i wiele innych elementów, które są, że tutaj, tutaj powiem, animowane i można z nich e, cieszyć się przy prowadzeniu takiego pojazdu. Sam dźwięk również jest bardzo dopracowany, to już zobaczycie w momencie odpalenia silnika i poruszania się tym pojazdem po mapie. Natomiast sama mapa Pomorza Fikcyjnego jest naprawdę, akurat ta trasa, którą ja dzisiaj jadę, jest trasą naprawdę dosyć długą, więc dzisiejszy odcinek zostanie podzielony na dwa. Pierwszy będzie dojazd do, do Janikowa, jeśli dobrze pamiętam, do centrum handlowego. Tam jest takie duże centrum z przystankiem dla P K S-ów właśnie między innymi. I tam dzisiaj zakończymy pierwszą część tego odcinka, a drugą zapraszam Was już na kolejny odcinek, więc zobaczycie, jak dojedziemy już do dworca P K, P K S-u. W zasadzie tam jest, są dwa dworce, P K S i P K P. Mniej więcej tak jak i tutaj. Znajdujemy się w Grabowie, Gdańskim. Słuchajcie, to jest właśnie ten przystanek. Widzicie, już przy, pasażerowie czekają na, na odjazd. Za chwilę zaczynamy swoją, e, moją w zasadzie trasę. E, jest minuta do odjazdu. E, grafik, rozkład e, również jest już ustawiony. E, I za chwileczkę, słuchajcie, odpalę silnik. E, pokażę wam, jak on rewelacyjnie brzmi. No właśnie, to jest takie typowo cykanie. Naprawdę przejechałem się, słuchajcie, tutaj, myślę, że przejechałem na tej mapie około dwóch godzin, tak w sumie. I powiem wam, że i oczywiście tym pojazdem, czyli tą Setrą, i powiem wam, że jeździ się nią idealnie. Ona jest tak super dopracowana tutaj do, do O M S I dwa, że brak mi słów. Dawno takim fajnym autobusem nie jeździłem. I powiem wam, że jeszcze jedną sprawę. Ja praktycznie nie jeździłem na mapach długodystansowych, na mapach typu P K S, czyli przewozów międzymiastowych, nawet nie, nie w środku miasta, tylko międzymiastowych. I jestem bar- pod bardzo dużym wrażeniem pracy, którzy, którą tutaj włożyli twórcy tej gry, a z tego, co udało mi się znaleźć w internecie, to jest ich chyba ponad dziesięć osób pracowało nad tą mapą, więc tutaj naprawdę czapki z głów, słuchajcie, mapa jest świetna, a wy, widzowie, którzy dzisiaj oglądacie ten odcinek, się o tym również przekonacie. Moim zdaniem naprawdę mapa na dziesięć punktów, ja bym jej dał spokojnie tutaj dziesięć. Oczywiście można się tutaj doszukiwać pewnych ewentualnie jeszcze nieprawidłowości, szczególnie przy tutaj tych helperach, które nam podpowiadają, gdzie jechać. One się czasami dublują, powtarzają, nawet trzykrotnie gdzieś tam występują. Czasami jakieś delikatne ścinki na mapie się zdarzają, ale myślę, że nie ma w sumie aż tylu map takich idealnych, żeby wszystko pięknie działało, więc pod tym kątem jest super. Jeszcze tutaj próbuję ustawić temperaturę w autobusie, ponieważ na zewnątrz jest koło jednego stopnia. Data jest tam niestety źle wyświetlana. No ja taką ustawiłem, jest tam czwartego grudzień, więc tym się może bardziej nie sugerujcie. No śniegu nie ma, chociaż w dzisiejszych warunkach, tych, których akurat teraz jestem, śniegu również nie uświadczysz, wszystko roztopił deszcz. No i tu pani mi jeszcze niestety wchodzi, kurczę, na przed sam autobus bez przejścia.
Nawet się nie rozejrzała. No trudno, ale takie jest życie, często to się zdarza. Jesteśmy na Pomorzu, więc nie może zabraknąć okrętów, statków na morzu. Po prawej stronie mamy już morze. Słuchajcie, tam się, mówię, pojawiają jakieś okręty, jakieś jachty e, duże, więc sobie pływają. I szczególnie zwracajcie też uwagę na te budynki, które są gdzieś tam pomieszczane. One naprawdę są świetnie tutaj, e, oddają klimat e, miejscowości e, nadmorskich, czy też e, generalnie Pomorza. Ja wam powiem szczerze, że ja osobiście sam w realu jeżdżę w miarę często, raz na jakiś czas, ale w miarę często jeżdżę właśnie na Pomorze i powiem wam szczerze, że przejechałem się tutaj parę razy po tej mapie i naprawdę jest oddany klimat Pomorza. Jeszcze informacja tutaj główny, że tak powiem, promotor tej mapy, czyli człowiek o pseudonimie S L, a również z tego co się doczytałem pochodzi z Pomorza, więc nie ma się co dziwić, że on te klimaty, on te klimaty zna. Dosłownie i, i w przenośni. Słuchajcie, są większe miasteczka, są mniejsze miejscowości, są nawet takie wioski, że tak powiem tutaj zabite dechami, gdzie się jeździ po drodze gruntowej. No ale to wszystko będziemy mogli sobie tutaj razem wspólnie obejrzeć. Ja mówię, jeszcze raz powtarzam, odcinek musiałem podzielić na dwa, ponieważ trasa zajmuje ponad chyba pięćdziesiąt minut. Dobra, słuchajcie, zobaczcie, jesteśmy w Grabowie Gdańskim, chyba w centrum całym. Zobaczcie, ile ludzi wsiada. Jest po prostu, nie wiem, około trzydziestu czterdziestu osób, które będzie mi na tym przystanku tutaj wsiadało, więc chwilę to też potrwa, zanim oni tutaj wszyscy się tam wgramolą do środka i zasiądą na, na miejscach. Oczywiście z tego, co mi się kojarzy, takie autobusy, powiedzmy gdzieś tam podmiejskie, wszystkie osoby muszą, że tak powiem, siedzieć. Tutaj nie ma prawa żadna osoba stać. Coś mi się tak kojarzy, że jest taki przepis. Jeśli jesteście tego pewni, ewentualnie znacie dokładnie. Tutaj się niestety pomyliłem, wcisnąłem hamulec postojowy, no ale to taki drobny, drobny fake z mojej strony. E, także wracając do tego przepisu, wydaje mi się, że przy takich autobusach dalekobieżnych e, albo międzymiastowych wszystkie osoby muszą mieć miejsca siedzące. Inaczej jest to w autobusach miejskich, gdzie one się poruszają tylko po mieście. Oczywiście tam są miejsca jedne i drugie. No dobra, opuszczamy już powoli Grabowo.
Tak jak widzicie, mamy kolejną miejscowość, Stare Orłowo. Oczywiście te miejscowości też są wymyślone, tutaj się nie ma co łudzić, no ale sama nazwa mapy mówi, że jest to mapa fikcyjna, więc absolutnie nie pokrywa się z rzeczywistością, co jest zrozumiałe oczywiście. Co mnie denerwuje troszeczkę w O M S I dwa, wyświetlanie, wyświetlanie tych reflektorów w porze gdzieś tam nocno-zmierzchowej. Takie przebicia są tego światła. Albo ja mam coś źle ustawione w O M S I, słuchajcie, albo faktycznie taka pulsacja tych świateł, jak widzicie, niestety następuje. Nie ma jasnego pola przed i stałego pola wyświetlania tych reflektorów, tylko ona niestety tak przechodzi pulsacyjnie. Jak widzicie, wjeżdżamy do miejscowości Orłowo i naprawdę te miejscowości są świetnie tutaj skomponowane, ustawione, przemyślane. Niewielkie przystanki P K S-ów gdzieś tam na boku miejscowości się znajdują wzdłuż głównej trasy, powiedzmy drogi, nie wiem, krajowej, wojewódzkiej. I tak faktycznie na Pomorzu jest. Często mówię, jeżdżę tamtędy i te, już nie ma aż tak szerokich dróg, jak powiedzmy na przykład w województwie mazowieckim czy województwie śląskim, gdzie te, tam już są autostrady, drogi ekspresowe. Mimo wszystko Pomorze z tymi drogami jest jeszcze daleko trochę do tyłu, chociaż jakość dróg jest tam naprawdę już niezła. Tych głównych dróg. Są to głównie drogi krajowe, wyremontowane, z nową nawierzchnią położoną, aczkolwiek wąskie, tak? To są zwykle drogi właśnie tak jak tutaj widzimy na mapie, po jednym pasie. Dużo wzniesień, dużo pagórków, dużo bardzo lasów. To jest właśnie to, co charakteryzuje Pomorze, te, które ja znam przynajmniej, ale myślę, że, że generalnie po całej linii brzegowej polskiej wybrzeża mniej więcej można takie klimaty napotkać. Tutaj trochę mapa nie odwzorowuje, powiedzmy, tego okresu przejściowego między śniegiem a, a późną bardzo jesienią. Widać po drzewach, co prawda, że, że jest, że te liście są już takie trochę podżółkłe, czerwone, brązowe, wszystkie kolory szarości, że tak powiem, i, i kolory tęczy można na tych drzewach znaleźć, ale brakuje mi tutaj takiego szronu, oszronienia. To też by było fajny klimacik, może kiedyś ktoś wymyśli. Dobra, tutaj mamy znowu bardzo niewielką miejscow- miejscowość, chyba Tak, jakiś tam klub jest, czy też pizzeria. No i oczywiście przystanek P K S-u przy poboczu. No naprawdę pojeździłem, tak jak wam mówiłem, ponad dwie godziny po tej mapie i przekonuję się bardzo mocno. Ja zastanawiam się, dlaczego ja wcześniej nie jeździłem na tych mapach. Cały czas tylko te miasto i miasto, różne miasta, co prawda, natomiast super klimat, naprawdę pod, pod kątem tej mapy jestem tak pozytywnie nakręcony do testowania kolejnych map, jakichś takich typu P K S, jakichś przewozów dłuższych i pojazdów, więc mam do was wielką prośbę, do was wszystkich widzów. Podsyłajcie mi linki, podsyłajcie, jeżeli nawet nie linki, podsyłajcie mi nazwy map, na których mógłbym się przejechać, w O M S I oczywiście, O M S I dwa. E, właśnie pod kątem takich przewozów e, międzymiastowych, jakichś e, właśnie typu P K S, tak? E, jakie mapy wy polecacie, jakie autobusy na takie trasy? Oczywiście ja tu wybrałem dzisiaj Setrę, która, tak jak wam mówiłem na samym początku tego odcinka, do dzisiaj funkcjonuje w przewozie właśnie na terenie Polski. Można często je zobaczyć. No, oczywiście pewnie w różnych wersjach, konfiguracjach, natomiast yy, powiedzmy modele Setry z tych lat na pewno się pojawiają, no bo same oczywiście je widziałem. Natomiast podsyłajcie mi jeszcze linki do jakiejś ewentualnie nazwy, do również autobusów e, takiego zasięgu, e, czyli te międzymiastowe, które, które mógłbym sobie też potestować na tych mapach i również z wami się podzielić opiniami, ponieważ tak jak mówię, no dzisiaj idealna, idealnie to jakoś, nie wiem, mi się złożyło, bo też nie przewidywałem, że to będzie aż tak fajnie i dlatego też wam to prezentuję, więc chcecie, to potestujcie, pojeździcie sobie sami. Odległości są całkiem spore między miasteczkami, miastami, wsiami, więc e, tak jak mówię, tutaj jedna linia, jak przejechałem, prawie ponad pięćdziesiąt minut mi to zajęło. Nie, więc dzisiaj odcinek zostanie, tak jak mówię, podzielony na te dwie części. Drugą część zobaczycie mniej więcej w okolicach świąt, ponieważ jeszcze czekają oczywiście na mój kanał inne, inne gry, inne produkcje. No i co? Wjeżdżamy do kolejnego miasteczka, Mieścin i kolejny przystanek. I zobaczcie, że to wszystko jest jakoś fajnie poskładane w całość. Naprawdę tutaj chłopaki musieli popracować sporo nad dopracowaniem tych szczególików, tych miasteczek.
Dodatkowo są pododawane nowe, może nawet nie nowe, tylko są pododawane samochody A I, które na innych mapach nie widziałem, a tutaj sobie jeżdżą. Są również autobusy z ruchu A I, które też wprowadzają dodatkowy klimacik. Co prawda jest ich bardzo niewiele, to nawet nie są tyle co autobusy miejskie, co właśnie takie P K S-y na bazie chyba Jelcza, jeszcze tak zwanego Berlieta. I jest też, widziałem drugi model Jelcza, taki już do właśnie przewozów między miastami. Zobaczcie, upakowanie tych pasażerów w autobusie praktycznie wypełniony jest do granic możliwości. Więc cieszy, cieszy się po prostu dużą popularnością. No ale tutaj gościu mi tym Golfem dwójką mi zajechał. Tak naprawdę on ma mnie po prawej stronie, zgodnie z ruchem drogowym, i to on powinien poczekać. I tutaj musiałem aż kołem na krawężnik niestety zahaczyć. No ale trudno się mówi. No i już opuszczamy Mieścin, lecimy do przodu. Eee, kolejna miejscowość Dąbrowa. No tutaj praktycznie mieszczę się w, cały czas w granicach widełek. Gdzieś tam widzicie, macie podgląd cały czas na bieżąco na górze. Tutaj w opisie. E, również prędkość jest pokazywana na górze. Nawet temperatura panująca w autobusie. No i co chwilę tutaj ktoś chce gdzieś tam wysiadać. E, tu jest bardzo fajna górka zrobiona. Ja już tutaj mówię, przejechałem dwa razy. Między, raz akurat zjechałem z góry, też bardzo fajny widok. Natomiast pod górę naprawdę takie podjazdy są na Pomorzu, może nie bardzo często, ale zdarzają się dosyć, dosyć co jakiś tam czas. I to jest też jednym z elementów właśnie pojmowania krajobrazu całego Pomorza, którym, mówię, bardzo fajnie wpływa tutaj na to, na to odczuwanie tego klimatu yy, nadmorskiego, poruszania się po tych drogach, co mnie niezmiernie cieszy. I mówię, jestem tak bardzo pozytywnie, fajnie naładowany do tych projektów, yy, nawet fikcyjnych, tak? One nie muszą się absolutnie pokrywać z rzeczywistością, ale wprowadzają klimat danego regionu. Klimat danego regionu Polski przede wszystkim, ponieważ jeżdżę tutaj w OMSI głównie na mapach polskich, a jeszcze chyba się nie zdarzyło, żebym jechał na jakiejś mapie, no tam Berlin, Spandau oczywiście tak, ale to był do testów, w sumie dla mnie do nauki, teraz już tylko projekty polskie. No i tutaj mamy bardzo fajny, charakterystyczny e, przystanek P K S u. Niewielka miejscowość rozciągnięta wzdłuż głównej drogi.
A przystanek P K S-u mamy tutaj na takiej w zasadzie drodze gruntowej, tam jeszcze jest parę płyt jakichś takich betonowych e, ustawionych właśnie do zawracania, jak widzicie, o, tu w tym momencie. I niewielki przystanek P K S-u e, gdzieś przy tej miejscowości w bardzo fajnym otoczeniu pól. Także tutaj chłopaki naprawdę fajnie to przemyśleli, bardzo mi się to podoba, to rozwiązanie. Bardzo jest to przemyślane. No i tutaj taka mała kolizja przy wsiadaniu, jak zwykle trzeba ustawić samochód idealnie, żeby pasażerowie mogli sobie podróżni sobie wsiąść. Natomiast zawrotka tutaj na tej, na, w tym miejscu konkretnym, słuchajcie, dla tej setry jest wyzwaniem o tyle trudnym, że ona po prostu na jeden raz się nie złamie. I trzeba zastosować po prostu cofkę. Trzeba zrobić cofanie. Mamy tu jeszcze słupki powbijane takie właśnie, żeby gdzieś tam panu, w, to pewnie jego grunt jest, żeby mu tam nie wjechać, nie zrobić jakiejś szkody, nie wiem na czym, co prawda jakieś zarośla są, no ale słupki powstawiał. No i w związku z tym trzeba je ominąć. Ale z niewielką tutaj pomocą automatycznej skrzyni biegów w, zastosowanej w tej setrze sobie oczywiście poradziłem. Fajne są te tutaj kościółki, praktycznie sami wiecie, że w każdym miejscu, w każdym miejscowości, każdej prawie większej wiosce jest kościół. Może nie być posterunku policji, ale kościół będzie, tak na marginesie. No to tutaj również one się znajdują, są fajnie też rozmieszczone i dają, nadają taki charakterystyczny, mówię, klimat e, tych e, nadmorskich, że tak mówię, cały czas nadmorskich, no, Pomorza, miejscowości pomorskich, dlatego że widzieliście, dzisiaj startowaliśmy praktycznie z samego wybrzeża, poruszamy się, powiedzmy sobie, w głąb obszaru Polski, napotykając poszczególne miejscowości wioski. No tutaj niestety od czasu do czasu pojawiają się jakieś tak zwane lagi przytrzymania obrazu. Um, cały czas nie wiem, czy to nie jest też spowodowane moim dyskiem, e, znaczy dyskiem, kilkoma dyskami tak naprawdę. Jeden jest oczywiście dysk systemowy, który działa na S S D. Dla przypomnienia oczywiście macie w opisie filmu moje parametry komputera. E, I jeszcze dwa dyski talerzowe, które są dodatkowo jeszcze podzielone na partycje, więc podejrzewam, jeden dysk starszy, drugi młodszy, więc też może to powodować jakieś pewne komplikacje. Przy nagrywaniu program jest um, myślę, zoptymalizowany do nagrania i bardzo go chwalę sobie. Nie mam nic absolutnie złego do powiedzenia na ten program, a takie ścinki również zdarzają mi się bez nagrywania, więc mm, myślę, że absolutnie nie jest to wpływ programu do nagrywania, tylko niestety mojego wyposażenia sprzętowego w komputerze, o może tak. To tak na marginesie, słuchajcie. Um, cały odcinek dzisiaj będzie około trzydziestu miał minut, słuchajcie. I tak jak mówię, jest on podzielony mniej więcej na połowę. Ta druga połowa trasy będzie trochę krótsza, ale tam będzie więcej dróg na przykład gruntowych. Tam będą drogi na przykład przez las, które są tylko, że tak powiem, wysypanym jakimś takim żwirze z podsypką, czyli taki, słuchajcie, ubity materiał, po którym również czasami od czasu do czasu są wytyczane drogi, chociaż powiem wam szczerze, rzadko to w rzeczywistości widziałem, ale tak sobie tutaj twórcy to wymyślili i po takich drogach też się będziemy poruszać. Znaczy te drogi będą głównie w części tej drugiej, którą zobaczycie już mniej więcej w okolicach świąt. Na dzisiaj, jak widzicie, przede wszystkim drogi szerokie. Myślę tutaj sobie spokojnie, powiedzmy, że to droga krajowa, jeszcze tam powiatowa. Spokojnie sobie ta Setra tutaj na tych drogach radzi. Jedziemy dzisiaj w takim półmroku, można powiedzieć. Jest to godzina szesnasta, tam czterdzieści, więc sami wiecie, że w tej godzinie o, w grudniu już słońce bardzo szybko zachodzi. No i powiedzmy, jest to tutaj tak mniej więcej zasymulowane, że już jest mocny z, zmrok. Słońce już jest poza tak zwanym widnokręgiem, czyli już zachodzi poza, poza linię horyzontu. W związku z tym robi się po prostu ciemno. Taką trasę akurat tutaj wybrałem. Słuchajcie, w zasadzie to była jedyna dostępna moja trasa dla tej linii sto dwadzieścia jeden. O tej porze już mi się nie chciało tego wszystkiego przedstawiać, a też zobaczycie sobie, jak to wszystko jest podświetlone, jak tutaj twórcy te latarnie oświetlili i generalnie jak to wygląda właśnie już w warunkach, powiedzmy, takich dosyć ciemnych. No i kolejna miejscowość, jest to Kolonia. Praktycznie zauważcie, że co, co miejscowość, to te przystanki wyglądają inaczej. Naprawdę tutaj, no tu jeszcze jest samochód, jedzie osobowy, trzeba go puścić. W zasadzie on też powinien mi, że tak powiem, udostępnić drogę wjazdu, no ale w związku z tym, że on jest już rozpędzony, on ma pierwszeństwo, czy my się włączamy do ruchu.
Każda ta miejscowość jest osobno dopracowana. Naprawdę, o i tutaj są na przykład te podwójne oznaczenia, prawda? Na innych mapach praktycznie się to nie powtarza, no tutaj jest tego oznaczenia dużo, nie można się praktycznie pomylić, e, powiem wam szczerze. Gdzie na innych mapach czasami to tego dochodzi. Natomiast tutaj nie ma takiej możliwości. No i te skrzyżowania po prostu rewelacyjnie to jest wszystko tutaj pospinane, przemyślane. No, moja ocena dziesięć na dziesięć, słuchajcie, tutaj yy, jeżeli już mógłbym się doczepić, to tam te dziewięć i pół maksymalnie za te lekkie niedopracowania gdzieś tam, ale generalnie pomysł, wykonanie, przyjemność z jazdy na tej mapie dla mnie osobiście jest bardzo duża i naprawdę będę ją zachwalał. Widzę, że ta mapa gdzieś tam w, na forum, w forum OMSI, w zakładkach map fikcyjnych jest już gdzieś tam dosyć daleko, ale naprawdę czytając komentarze użytkowników i ludzi, którzy na tej mapie sobie jeździli, są bardzo wysokie, również tak jak i moje, to się wszystko tu potwierdza, więc jeśli chcecie sobie pojeździć, e, poczuć klimaty dróg e, pomorskich i pojeździć sobie na dłuższych dystansach, nie tylko po mieście, co chwilę się zatrzymując na poszczególnych przystankach, oczywiście to też jest bardzo fajne, natomiast ta mapa wprowadza no naprawdę klimacik i ją serdecznie naprawdę polecam. Tak naprawdę będziemy powolutku się już zbliżali tak do Janowa, do tak zwanego centrum handlowego, tam gdzie ten główny przystanek jest powiedzmy po środku mapy. To jest dosyć duża miejscowość i zresztą sobie później zobaczycie jeszcze w tym drugim odcinku. No i słuchajcie, o właśnie wjeżdżamy już do, do Janowa. Więc cały czas chciałbym powiedzieć, że miałbym was do was prośbę, wrzucajcie, podrzucajcie mi, czy też mówię linki bezpośrednie, jeśli nie linki, to no chociaż nazwy, ja sobie gdzieś tam to odnajdę. Map, które warto polecić przy właśnie takich podróżach tego typu, już właśnie centrum handlowe po prawej stronie się rysuje.
żeby mógł sobie pojeździć na takich mapach typu właśnie P K S, po dłuższych odcinkach, między miastami, między wioskami, bo jest to naprawdę bardzo klimatyczne i charakterystyczne no po prostu dla polskiego krajobrazu gdzieś tam i polskich układu dróg i miast i wsi, więc to mi się po prostu bardzo podoba i będę, jestem pozytywnie na razie zarażony tym i będę naprawdę wracał do jakichś tutaj projektów i pojazdów, które się po prostu do tego nadają. Jest to dla mnie naprawdę bardzo przyjemne. Ja myślę, że nie tylko dla mnie, ale i dla was, użytkowników O M S I, czy też widzów, którzy jeszcze O M S I nie posiadają, a zastanawiają się, czy kupić, to poglądajcie sobie naprawdę mapy, które są dostępne w internecie, a jeśli nie, to nawet polecam mój kanał, na którym już zobaczycie naprawdę kilka odcinków z O M S I. Tam prezentuję różne mapy, różne ich wersje, stadia zaawansowania i serdecznie je po prostu polecam. Więc ktoś, kto nie jest, jest jeszcze zdecydowany na O M S I, a jest miłośnikiem symulatorów i pojazdów, powiedzmy ciężarówek, autobusów, to serdecznie Wam ten produkt polecam. Dobrze, dzisiaj kończymy tutaj w Janowie, w centrum handlowym. Właśnie dojechaliśmy do jego, e, powiedzmy, środkowego, słuchajcie, miejsca, w którym dzisiaj kończymy. Mam nadzieję, że odcinek i mapa, i pojazd Wam się podobał. Jeśli macie jakiekolwiek uwagi, oprócz tych, które Wam przed chwilą powiedziałem, piszcie w komentarzach, bo każdy Wasz komentarz, każda Wasza łapka w górę gdzieś tam wyżej ocenia mój film, gdzieś tam można go wtedy więcej razy obejrzeć w internecie, więc dla mnie jest to nobilitacja. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się do następnego, do części drugiej. Cześć!